Witajcie. Dzisiaj robimy zapowiedź kanału, dalszą zapowiedź kanału, bo oczywiście już mam to 20 filmików ponad. I chciałem powiedzieć, co będzie dalej. Dalej to już sobie tak przemyślałem wszystko, to jedynie no co tam może się pojawić. Minecraft i różne challenge. Ta butelka challenge też może nawet jutro będzie wrzucona. Nie wiem. I zapraszam Was do oglądania mojego nowego intra, które stworzę za niedługo. No już do końca tygodnia, do niedzieli, bo do poniedziałku już powinno być. A więc ja się już z Wami żegnam. I polecam subskrybować kanał jlrudy.pl. Naprawdę fajne filmiki tworzy chłopak. No i dobra, no to już ja się z Wami żegnam i pamiętajcie subskrybować i lajkować ten kanał. Siema!